Witam Państwa serdecznie w tych szczególnych dla nas, dla Ostrołęckiej Książnicy i dla nas Ostrołęczan okolicznościach. Przygotowaliśmy dla Państwa wieczór autorski on line, który jest prezentacją książki Alfreda Sierzputowskiego Tryptyk Polski. W 5 lat od śmierci poety, członka grupy literackiej Narew, nestora ostrołęckich poetów, chcieliśmy zaprezentować Państwu poemat Sierzputowskiego, poemat, nad którym Alfred pracował przez bez mała 12 lat. Jest to poemat pisany w latach 80. i 90., wydany niewielkim zupełnie nakładem w latach 90., może w jakimś stopniu zapomniany, a z pewnością niesłusznie. Dlatego naszym wspólnym staraniem, nakładem Stowarzyszenia Przyjaciół Biblioteki Książki, w serii Biblioteki Przydroży, jako kolejny tom tej serii, wydany został Tryptyk Polski z ilustracjami będącymi płótnami malarskimi Radosława Jastrzębskiego. Tu mają Państwo do czynienia ze znakomitymi dziełami pędzla Radosława oraz moim opracowaniem edytorskim oraz wstępem krytycznym, ponieważ wydaje mi się, że Tryptyk Polski Alfreda Sierzputowskiego tego się domaga. Dlatego też pozwolę Państwu w trakcie tego naszego szczególnego spotkania on line promującego Tryptyk Polski zaprezentować wyimki tego wstępu oraz przeczytać fragment poematu Alfreda. Na początku drogi. Alfred Sierzputowski u progu Tryptyku Polskiego. Aktualny stan wiedzy o pisarzu nie pozwala rozstrzygnąć bez cienia wątpliwości, pod wpływem jakich doświadczeń Alfred Sierzputowski przystępuje w latach 80. XX wieku do pracy nad Tryptykiem Polskim. Data zakończenia pierwszej części tryptyku, Ostrołęka 1983 roku, jest ogólna i w wielu przypadkach stanowić może wyłącznie terminus ad quem wielu inspiracji. Czy rzeczywiście spoczęły one u podstaw stworzenia tekstu poematowego Sierzputowskiego?
Trudno arbitralnie rozstrzygać. Przesłanki podpowiadają badaczowi, że omawiany tu fragment tekstu musiał powstać bądź w bliskim sąsiedztwie daty odwołania stanu wojennego. Przypomnę Państwu 22 lipca 1983 roku, bądź nawet jeszcze przed ową datą. Świadczy o tym nie tylko ironiczna apostrofa do, cytuję, wielkiego wodza naszego ojca, Wojciecha Jaruzelskiego, lecz także cierpka oraz błyskotliwa puenta jednej z refleksji w pierwszej części tryptyku zawartych. A komu te podziały skrajne, nieludzkie wydawać się mogą, to już ustawy nadzwyczajne nauczą cześć oddawać Bogom. Tyle Alfred z pierwszej części poematu z roku 1983. Oczywiście kusząca pozostaje hipoteza, zgodnie z którą spojrzelibyśmy na tryptyk polski jako na poemat zainspirowany zniesieniem stanu wojennego, pisany wskutek lipcowych postanowień roku 1983. Byłby to bodziec, który Sierzputowskiego rzeczywiście mógł wówczas objąć oraz zająć. Tak jak nigdy w tekstach literackich, ani też w drukowanych na łamach Tygodnika Ostrołęckiego obserwacjach, poeta nie przywoływał postaci Jaruzelskiego, w przeciwieństwie do Wałęsy, który bardzo często w obserwacjach się pojawiał, ale nie tylko, także w opowiadaniach pisarza Osiłek, Człowiek znikąd. Tak też i nigdy nie ujawnił Sierzputowski określonych patronów swojej ostrej satyry politycznej. Być może tylko satyra uratowała nas od interny, orzeka autor Aktu Wiary w pisanym po latach wspomnieniu o Dionizym Maliszewskim w kontekście przeciągających się na początku lat 80. sporów w sprawie jednodniówki klubu literackiego Narew oraz odgórnie narzuconego Narwi przez Komitet Wojewódzki PZPR projektu Wojewódzkiego Tygodnika Partyjnego. Tryptyk polski był poniekąd tą satyrą, jeszcze raz zacytuję, ratującą od interny, swoistą rewizją przeżyć związanych z wymagającym dla Sierzputowskiego czasem pracy w Ostrołęckim Ośrodku Kultury, z którego poeta wskutek pierwszego zawału serca odchodzi na rentę w 1985 roku, roku powstawania drugiej części poematu. Oczywiście należy podkreślić, że istotny jest tutaj ukształtowany i dojrzały już w 1983 roku warsztat Sierzputowskiego. Autor trzech wówczas tomów wierszy, przypomnijmy ich tytuły, proszę Państwa, Aktu Wiary, debiutu z 1975 roku, Epitafiów, drugiego tomu z 1980 oraz Wyjętego spod prawa, trzeci tom z 1982 Autor owych trzech tomów jest w pełni gotowy. Myślę, że nie tylko w mojej opinii. Myślę, że to ogólny sąd, który daje się sformułować, jest w pełni gotowy, by zmierzyć się z formą poematową. Zdaje się jednak, że przelewając swoje myśli na papier w 1983 roku, stworzenia aż trzyczęściowego poematu artysta jeszcze nie zakładał. Ten poemat, proszę Państwa, powstawał w latach 1983-1994. Pierwsza jego część powstała, tak jak już wspominałem, w 1983 roku, jeszcze w trakcie tego pierwszego etapu pracy Sierzputowskiego kulturalnej. Druga część, już właśnie związana ze wspomnianym zawałem serca, to już rok 85, to też jakiś rodzaj rewizji swojej pracy kulturalnej, refleksji o kraju, narodzie, przemianach politycznych. To jest bardzo dobra część, ta właśnie pochodząca z 85 roku. W mojej opinii Sierzputowski wzbija się tam na wyżyny formy. Tę część chciałbym Państwu w trakcie tego spotkania przedstawić. Ale jest jeszcze część trzecia, pisana po latach. Podejrzewam, że związana z tym, że Sierzputowski odkrywa możliwość wydrukowania swojego poematu. Zyskuje taką możliwość, więc postanawia w 93 roku dopisać jemu zakończenie, trzecią część, formułując ogół swoich przemyśleń w tryptyku, a nie w dyptyku. Ta część z roku 93 odstaje, powstaje jeszcze w roku 94, a w 95 mamy do czynienia z wydaniem książki w formie broszurowej. Tak wyglądał tryptyk polski w pierwszym wydaniu. Ostrołęka 1995. Grafiki, które Państwo widzą tutaj na poszczególnych stronach poematu, to grafiki Andrzeja Sołtana. Myślę, że dobrym odniesieniem jest tutaj właśnie forma graficzna i kontynuując tę tradycję, nową edycję Tryptyku Polskiego chcieliśmy uwieńczyć malarstwem Radosława Jastrzębskiego. Również wydaje mi się bardzo silnie korespondującym z tym, co Sierzputowski chce w tym poemacie przekazać. Trzeba naprawdę być wariatem, by wierszem dialog wieść ze światem. Teraz, gdy na przełomie wieków człowiek zagubia się w człowieku, U progu ery, wśród amoku zdeptanych zasad i proroków, gdy wszystkie prawdy świata w złocie, gdy sztuka babrze się w brzydocie, gdy Wenus drży przed gromem Marsa, Judasz szczerzy się do Judasza, krew w żyłach mrozi, gra na farsa, a u aktorów dobra nasza. Pośród prozaicznych stworzeń, gdzie dusza z ciałem jest w diasporze i tylko jedna męczy bieda, a wieszcz, wiadomo, chleba nie da, odbierze tylko spokój ducha, w wątpliwość podda obraz wzroku. Czy warto myśleć, warto słuchać, gdy nas ratuje tylko spokój? W czasie zdumień i zdziwowań największe zmiany zachowań. Dziś człowiek zwykł rozprawiać tłumnie o tym, co wie, choć nie rozumie. Będąc nieświadom swej niewiedzy, wszystko jemu wyda się proste, a potem myśli takiej dziedzic błądzi po traktach marksistowskich, bo ma horyzont z nową erą i drogi, co chybiają celu. Najtrudniej jest określić nowe, starym nawykiem, starym słowem. Jaką to przebudowę pojęć trzeba dokonać w swym umyśle, by innym były za ostoję, gdy treść domaga się uściśleń. Trzeba naprawdę być wariatem. I to wariatem być szczególnym, aby w pamięci brać zapłatę, jak analfabeta wtórny, który coś wie, ale nie pojął i wraca myśli paranoją z nadzieją, że go świat wysłucha, wbrew materialnej doczesności, by ciepłem serca karmić ducha, gdzie szukać tej, co zwie się wierność. Kiedy moralnych braknie zasad, zachłanność zmienia się w pazerność, już jednostka znikła w masach, ledwie zaznacza się w szarzyźnie, bez wzorów do naśladowania. I tylko pieśni o ojczyźnie i sieczka brzęczy w przekonaniach.
Toczy się żywot prozaiczny w granicach uchwał i wytycznych, a wokół brzmi doczesna hossa, nikła jak dymek z papierosa, bo wewnątrz tkwią modelu racje, którym czas wznowić zwiastowanie. I na tym polu demokracji jest miejsce dla interpretacji, nauczone dywagowanie. Człowieczych doznań trwa piosenka, której na imię dziś udręka. Wystarczy spojrzeć w świata strony, gdzie powinności splot z przymusem, ciało i duch jest udręczony i krzyż swój dźwiga za Jezusem po wstęce jednej słusznej drogi, zanim wspólnota sięgnie mogił. I miną lata, by pospołu wadze zwycięstwa nadać chwiejność, odradzający się z popiołów podkreślą ludzką beznadziejność. Trzeba wariatem być, nieukiem, żeby dla sztuki tworzyć sztukę, w twórczej splatając się inwencji świat omamiać słów urokiem, niczym płaszczem inteligencji, okrywać zło przed ludzkim wzrokiem. Jako niewolnik swojej fobii pogrążać innych w mitologii, dodawać skrzydeł nikłej prozie, tej doczesności, co zanika o określonej ludzkiej porze. Paragraf w roli spowiednika pokutę daj rozgrzeszenie, bo tu sumienie jest narodu, a w świadomości widmo głodu rozpala myśli serc płomieniem. Kiedy oskarża ciał monarcha, Kopernik czerpał z Arystarcha i oto skutek, a przyczyną z posad ruszone serca gminu, losem, co ciągle figle płata. Krew krwią zostaje, wina winą Orwelli i Sołżenicynów, gdy w anioła zmienia się szatan.
Tak przemoc przemocą się zbawia, a klęska jest chwilowym pechem. I to człowieka zastanawia, bo jakby z życia drwił Morawia, gdy świat zanosi się echem niosącym z dali pieśń bojową, do której muzyk dobrał dźwięki, a ty, poeto, dałeś słowo, jak inni dają broń do ręki. Naszym zadaniem pierestrojka w drugim etapie mknie reforma, kiedy kraj cały jak Sławojka, ministerialna polska norma, głowa w laury, pierś w ordery, a imię 44. I jak tu znaleźć eunucha, co wszystkich nieszczęść jest powodem? Fałsz jest od struny czy od ucha? Z kim ma być naród? Kto z narodem? Trzeba naprawdę być wariatem. Stop! Życie nie jest poematem. Serio wariackie wezmą wzmianki i zapewnione drzwi bez klamki. Chcesz, udowodnią ci uczenie od normy każde odchylenie. Bo tylko ten trzyma się w normie, kto przed swym zdaniem strzeży się sam. Dwie matki może ssać pokornie, kto nie jest z nami, przeciw nam. Datkami wsparta stoi scheda, wszechmocny rządzi nią niedosyt. Kraj za dolara też się sprzeda, by więcej nagich mieć i bosych. W szaleństwie tym metoda jednak jest, co wynosi na szczyt dyzmę. Ma być tu, jak wskazał biedniak, kojarząc biedę z socjalizmem. Logika w tym jak 2 razy 2. Wszystko przemija, a bieda trwa. Od czci i wiary nie odsądzam wierzących w zbawczą moc pieniądza. Nędzarzem ani też nędznikiem nie chciałbym być w ojczystym kraju. W portfelu małą Amerykę widzę wraz z klęską urodzaju, ale naturę moją wzburza, kiedy się pleni chytrość szczurza, gdy znowu sobie grabią grabki, gdy los uśmiecha się do draństwa, a prawy wpada do pułapki i w niej przepada na skarb państwa. Człowiek przeróżne zna wykręty, utrudzony pracą pozorną. Swój chłop nie taki to już święty, albo artyście wszystko wolno, nim po raz pierwszy kur zapieje, przywilej gna za przywilejem.
Bo tu wskazany życia pośpiech, kiedy u palców urzędnika żebracy snują się po prośbie, stworzeni mocą rozdzielnika. I nad czym głowisz się, poeto? Tak się przejąłeś świata sporem? Słowo rzucone wśród estetów nie sposób wyciąć i toporem. A może swoich słów wywody ważysz urodą dla urody, szukając piękna w czczej brzydocie, wietrzysz doczesną zmienność gustu, co się w dziecinnej spełni psocie, lub w chorobliwym ziście mózgu, by perłą błysnąć pośród wieprzy, na dowód, że jest to ktoś lepszy. Zmieniło się to życie znacznie przez przypadek nieopatrzny. Nadmiar pewności w przedsięwzięciu, z lekceważeniem czy z niechęcią do oczywistych spraw i prostych, jak prosty jest tu prosty człowiek. Pronem dziś przyszło z braku mostu nadzieję wlec ku przebudowie, którą odnową przez wielkie O zwać przywykliśmy od półwiecza, gdzie stare jechało, nowe szło, dziadkiem już został dawny dzieciak, dumając o tym, co się zmieni, lecz milkną tutaj dżentelmeni. U możnych świata zmienność zdania jest umysłu higieną, ugruntowaniem w przekonaniach. Ktoś tam podliczy, jaką cenę przyjdzie zapłacić u lichwiarza, aż spadnie kartka z kalendarza na znak, że ustał proces gnilny. Znów zaśpiewamy hymn pochwalny, na cześć i chwałę nieomylnym, nie pomni ofiar całopalnych i świat pogrąży się w zadumie przy oczywistej życia drwinie, że człowiek żyje tak, jak umie, nie tak, jak trzeba, jak powinien. Ostrołęka 1985. Nie ma drugiego takiego tekstu w całym dorobku Alfreda Sierzputowskiego. Tak jak nie ma w spuściźnie, którą po sobie pozostawił, drugiego tak rozlegle zaprojektowanego poematu.
Tryptyk polski wydany w formie niepozornego arkusza wydawniczego w 1995 roku z dyskretnym i szlachetnym rysunkiem Andrzeja Sołtana został niesłusznie zapomniany na ćwierć wieku. Niniejsza próba reedycji poematu stanowi wysiłek przywrócenia mu świetności, na którą ze wszechmiar zasługuje. Powtórzmy, nie ma u Sierzputowskiego drugiego takiego utworu, tak pojemnego w znaczenia i niejednoznacznego pod względem intertekstualnym, tak otwarcie zdającego relacje ze swoich lekturowych fascynacji. Wysłuchali Państwo zaledwie kilku nazwisk z drugiej części, ale jest tu Morawia, Norwid, Orwell, Sołżenicyn, także Edward Redliński czy Melchior Wańkowicz i wielce prawdopodobnych inspiracji Miłosz, Tuwim, Gałczyński. Odczytywany na nowo tryptyk polski, czego jestem pewny, stanie się z czasem źródłem twórczych kłopotów z Alfredem Sierzputowskim, nie tylko ze względu na bezkompromisowość poety, lecz także na kontrowersyjność formułowanych w nim tez. To poemat, dokument czasów, w których przyszło artyście żyć, a także nasz utwór zbójecki, mówiąc nasz, mam na myśli ostrołęcki utwór zbójecki, utkany z frapujących ech literatury drugoobiegowej, publicystyki, gnomiki spod znaku ironicznego moralizmu. W rozczytywaniu znaczeń tryptyku polskiego <laughs> trudno o samokontrolę. Nie ma się jednak czemu dziwić, bo poemat legitymuje gigantyczne wręcz bogactwo skojarzeń. Frazy, które słyszymy, krzyżują się ze sobą wielogłosowo, niczym w balu w operze Tuwima. To Sierzputowskiego weto oraz konfiteor naraz, wierzę oraz wyznaję, mówiąc po polsku. Jak wiele na to wskazuje, to weto i konfiteor wyrastające z fascynacji rozfilozofowanym ironizmem Miłosza, przynajmniej w tych partiach poematu, które powstawały w latach 80. To jest, proszę Państwa, jedna z moich tez stawianych we wstępie do tej książki. Mam poczucie, że Alfred Sierzputowski pisze swój poemat, będąc pod wrażeniem nie tylko owego upadku stanu wojennego w 1983 roku, ale również podróży Czesława Miłosza do Polski, Nagrody Nobla Miłoszowi przyznanej oraz, proszę Państwa, właśnie mówię o literaturze drugoobiegowej, wtedy po raz pierwszy w wydawnictwach już dostępnych, powszechnych, w Czytelniku dla przykładu, wydawane są Zniewolony umysł, traktat moralny Miłosza i wydaje mi się, że Sierzputowski tym się zachłystuje. Na pewno jego przeżycie Miłosza jest dużo silniejsze niż przeżycie Edwarda Kupiszewskiego. Pamiętają Państwo pewnie ten słynny wiersz Edwarda Kupiszewskiego, 16 czerwca 81, z tym wersem: dzisiaj w Łomży był Miłosz i proszek do prania. Tak, to jest taki słynny fragment wiersza Edwarda, który też tak lapidarnie i zręcznie podsumowuje tę paradoksalność roku 81, 82 roku stanu wojennego i podróży noblisty do Polski. No właśnie dla Edwarda Miłosz jest bohaterem pewnej poetyki, czyli mówiąc w języku polskim, sprzeciwiam się i wyznaję, sprzeciwiam się i wierzę. Jak wiele na to wskazuje, weto i confiteor wyrastające z fascynacji rozfilozofowanym ironizmem Miłosza, przynajmniej w tych partiach poematu, które powstawały w latach 80. Zrobilibyśmy cięcie i tu się ta moja zaczyna gadana dygresja o...
Mhm, okej. Dobrze.
Dobrze.
To mamy.
W wypadku Kupiszewskiego Miłosz był bohaterem anegdoty poetyckiej, bardzo istotnej, symbolicznej w swoim wydźwięku, ale dla Miłosza był zdecydowanie kimś więcej. I ci z Państwa, którzy mają wątpliwości, czy rzeczywiście tak wiele tego Miłosza w tryptyku poetycy, w tryptyku polskim, zwróćcie Państwo uwagę na felietony Sierzputowskiego, obserwacje z Tygodnika Ostrołęckiego i jak wiele tam w tych felietonach Miłosza, dyskusji z Miłoszem, polemiki z nim. We wstępie do wydania poematu przywołuje te kolejne wskazania na Miłosza z Tygodnika Ostrołęckiego. One pokazują, że Alfred czytał go dokładnie i że Miłosz mógł mieć wpływ na tę taką traktatową frazę tryptyku i taką ciętą, ironiczną satyrę, którą wtedy w latach 80. uprawiał, która jest, jak widzicie Państwo, zupełnie inna niż ten styl Alfreda, który znamy od lat 90., mniej więcej między satyrem a Stańczykiem, epigramaty, fraszki, małe lapidarne formy, złośliwe w swoim ujęciu, celne, puentujące, ale aforystyczne. Alfred Sierzputowski lat 80. jest poetą o zupełnie innym wersie, zupełnie innej wrażliwości i innej architekturze wiersza i dobrze to pokazuje właśnie tryptyk polski. Autor ponad obojętność, jak przynajmniej jak dobrze wiadomo, nie był skłonny do refleksji o pisaniu, o literaturze, do refleksji autotematycznej, szczególnie gdy ta wpisana musiała zostać w ciało wiersza. Mimo to dla swego poematu gotowy był uczynić stosowny, choć żartobliwy wyjątek. Jak wyznaje w wierszu Moja toaleta codzienna, Dopiero wieczorem zwątpień dopada mnie smużka z dziennikowego poematu i z niepokojem kładę się do łóżka. Czy nie wybuchnie wojna światów? To znamienny passus, rodzaj poetyckiej uwagi do notatnika sporządzonej prawdopodobnie w czasie pracy nad drugą częścią tryptyku, bo wiersz Moja toaleta codzienna pochodzi z tomu Pod humorkiem z 1984 roku, a więc z czasu, kiedy Alfred pracuje nad drugą częścią poematu. Smużka zwątpień i lęk o wojnę światów. Czy jest to rodzaj kokieteryjnego frasunku wyłącznie? Trudno doprawdy powiedzieć. Należy wszelako pamiętać, jak wiele poeta ryzykuje, przelewając na papier swoje nie tylko przecież nieuczesane, także i niesforne myśli o obłąkanej rzeczywistości wariatów oraz eunuchów. Czy wywoła tym wojnę światów? Cóż, pytanie do dziś niezmiennie, jak mi się zdaje, pozostaje w mocy. I niech ta toaleta codzienna Sierzputowskiego nie ustaje, podobnie jak toaleta codzienna Polaków. Dziękuję Państwu bardzo. Książka jest dostępna w Bibliotece Publicznej imienia Wiktora Gomulickiego w Ostrołęce.